Jak każdy przedsiębiorca cierpię na ciągłe pojawianie się nowych pomysłów na usługi, marketing czy nowe firmy. Wiem jednak, że zdecydowaną większość pomysłów muszę odrzucać. Jak zatem wybierać te pomysły, które są warte wdrożenia, jak przechodzić do ich implementacji i co robić z tymi pomysłami, które na dzień dzisiejszy trzeba odłożyć na bok. W dzisiejszym odcinku pokażę Tobie, w jaki sposób ja podchodzę do procesu zarządzania nowymi pomysłami, więc jeżeli tak jak ja cierpisz na burzę nowych pomysłów, to myślę, że ten odcinek będzie dla Ciebie wartościowy. Zanim zaczniemy, to jeszcze jedna ważna sprawa. Widzę, że wielu solo i mikroprzedsiębiorców czuje biznesową samotność. Ja też to znam, dlatego tworzę przedsiębiorcze plemię. Social Swift Hub to społeczność, w której wspieramy się, dzielimy doświadczeniami i rośniemy razem. Więcej informacji znajdziesz na www.socialswift.pl. A teraz przejdźmy do rzeczy. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie opowiadam o biznesie w szczery sposób z perspektywy mikrofirmy. Ciągłe rozkminianie, wymyślanie nowych pomysłów to problem wielu przedsiębiorców, zwłaszcza na początku drogi. U mnie powodowało to różne problemy na przestrzeni ostatnich 8 lat, kiedy siedzę w biznesie, między innymi przypalenie 100 koła na startup, który nie wypalił, o czym mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, ciągłe rozkminy zamiast działania i wdrażania i robienia po prostu rzeczy, pełny notatnik pomysłów, których nigdy nie wdrażałem, bo nie miałem procesu na to, jakby w jaki sposób to wdrażać, jak decydować o tym, co się nadaje do wdrożenia, a co nie. I dlatego dzisiaj chciałbym Tobie opowiedzieć o tym, w jaki sposób teraz podchodzę do tego, że mam nowe pomysły i co z nimi dalej robić. Dzisiejszy odcinek podzieliłem na dwie części. W pierwszej pokażę Tobie, skąd generalnie biorą się u mnie nowe pomysły i w drugiej części pokażę Tobie, jaki mam proces na odrzucanie lub wdrażanie tych pomysłów. Czas przejść do konkretów. Zacznę od tego, skąd biorę nowe pomysły i skupię się tutaj na pomysłach na trzy aspekty w zasadzie, czyli na nowe usługi, na nowy marketing i ewentualnie na nową firmę. Pierwszą rzeczą, która generuje dla mnie pomysły i są one najbardziej jakościowe, tak bym powiedział, to moi klienci. Bardzo ważna rzecz, żeby przy przede wszystkim pomysłach na usługi, ale i pomysłach na komunikację marketingową chociażby, bazować na tym, co mogą tobie dać klienci i po prostu z nimi rozmawiać i ich o to pytać, bo jeżeli zapytasz ich wprost, potrzebuję twojego feedbacku, potrzebuję twojej opinii, czy masz chwilę, żebyś odpowiedział mi na 2, 3 pytania, to klienci naprawdę na to się zgadzają, zwłaszcza w segmencie B2B. W B2C jest trochę trudniej, tam z kolei jeśli masz odpowiednią skalę, to jakaś ankieta, czy nawet taki telefon 3-5 minutowy też może przynieść skutek, też mam takie case'y.
Bardziej u moich klientów niż u siebie, ale jest to również wykonalne, więc generalnie rekomenduję branie nowych pomysłów od klientów i pytanie ich na zasadzie, co mogę poprawić, co mogę zrobić lepiej, co się tobie najbardziej podoba w naszych usługach i cała gama pytań odnośnie marketingu, czyli nie wiem, z czym masz problem, jakie jest obecnie twoje największe wyzwanie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ważna rzecz, generowanie nowych pomysłów od klientów. Druga rzecz jest taka, że patrzę, co działa, a co nie działa. Jeżeli chodzi o usługi, badam satysfakcję klientów poprzez badanie NPS, poprzez bezpośrednie telefony, czyli te dwa pytania, które wymieniłem, co się tobie podoba, co się tobie nie podoba. To, co się podoba, wiem, że to musi zostać, musi być tego więcej, a co nie, zastanawiam się, jak to poprawić. Odnośnie marketingu, patrzę na cyferki, patrzę, które kanały mi dowożą, które nie dowożą, zastanawiam się, jak je poprawić. Jeżeli poprawiam, poprawiam i dalej nie ma efektu, to zastanawiam się, czy ich przypadkiem nie wyrzucić, nie wdrożyć jakiegoś innego kanału, bo może na ten ja po prostu nie mam patentu i nie umiem tego robić i po prostu trzeba zastanowić się nad alternatywnym pomysłem. Więc patrzenie, co działa, a co nie, to dla mnie jest drugi największy generator fajnych, skutecznych pomysłów. Trzecia rzecz, konkurencja. Jestem otwarty na to, żeby analizować konkurencję, ale w sposób taki, że po pierwsze gdzieś tam obserwuję ją w social mediach, nie pod takim kątem, że mam parcie, żeby być tam, gdzie oni, nie pod takim kątem, żeby komuś zazdrościć, tylko bardziej pod kątem takim, żeby raz na jakiś czas być może czymś się zainspirować, czyli zobaczyć, o kurczę, to ich działanie marketingowe ma sens, czy coś podobnego mógłbym wdrożyć u siebie, albo dodali coś do usługi, coś inaczej robią, coś inaczej komunikują. Kurczę, to jest fajne, być może u mnie też dałoby się coś takiego wdrożyć. I to jest takie działanie bieżące. Kiedy startuję z nową firmą, to podchodzę do tego na zasadzie analizy konkurencji przez mapy percepcji tak zwane. Mówiłem kiedyś w jednym z dawnych moich odcinków o tym, o mapach percepcji, czyli takie narzędzie, gdzie na osiach nakładamy sobie konkurentów i szukamy gdzieś tam przestrzeni, ale to robię tylko raz w momencie, kiedy startuję z nowym projektem i ewentualnie kiedy robię jakiś rebranding, to też tego narzędzia używam. Ono wymusza na mnie znalezienie pewnych informacji o konkurencji i to jest ta analiza konkurencji, którą robię bardzo rzadko, ale bardzo intensywnie. Na bieżąco to raczej jest taka obserwacja takich konkurentów, których uważam za jakkolwiek wartościowych w tym, co robią. Więc konkurencja to rzecz trzecia. Czwarty aspekt, sztuczna inteligencja, AI, ChatGPT. Jeżeli mam jakąś rozkminę i czuję, że jakiś obszar nie dowozi, jeżeli w jakimś obszarze poszukuję nowych pomysłów, to już tak mniej więcej od pół roku korzystam z czata GPT i tam sobie po prostu te rzeczy rozkminiam. Wrzucam mu po prostu rozkminkę i lecimy z tematem i to jest na ten moment, uważam, czwarty w kolejności sposób na generowanie jakościowych pomysłów. Piąta rzecz to książki. Czytam mniej więcej 2 książki miesięcznie, takie, które są polecane gdzieś tam przez jakieś moje autorytety na LinkedInie. Czasami ktoś publikuje jakąś listę książek albo że ktoś coś czyta, ja sobie wtedy zrzucam to na taką listę książek do przeczytania i potem raz na jakiś czas robię duże zamówienie, mam potem stertę książek i po kolei je sobie czytam. I kiedy przeczytam jakąś książkę do końca, to potem przechodzę przez nią jeszcze raz i biorę z niej konkretne rzeczy, które ja chcę wdrożyć. I teraz będę o tym mówił też za chwilę, kiedy pokażę mój proces wdrożenia, ale bardzo ważna rzecz jest taka, że czytam książkę pierwszy raz to tak otwarcie, tam już widzę, że pewne rzeczy mógłbym wdrożyć i drugi raz przechodzę przez nią po to, żeby już konkretne rzeczy wdrożyć, czyli albo sobie stworzyć coś konkretnego, nie wiem, tak jak pokazywałem w odcinku o perfekcjonizmie, że stworzyłem sobie doksa z ćwiczeń, które były w tej książce. Jest konkret, robię to co wieczór, jest wdrożenie tego, co tam przeczytałem. Z książki Jedna rzecz, kiedy przeczytałem Jedna rzecz, kiedy tam przeczytałem, w jaki sposób zarządzać czasem, to też moje Miro zmieniło trochę wygląd, czyli wdrażam te rzeczy, implementuję. Bardzo ważna rzecz, żeby nie tylko czytać i zapominać, bo potem po tygodniu się okazuje, że już ten pomysł gdzieś uleciał, a o tym właśnie dzisiaj mówię, żeby te pomysły gdzieś tam się nie rozmywały w przestrzeni. I szósta rzecz, ostatnia, która mnie inspiruje, podcasty. Słucham wywiadów u Maćka Filipkowskiego, czasami u Przygód Przedsiębiorców, choć przyznam szczerze, że rzadko. Najczęściej to jest Maciej Filipkowski, Przemek Górczyk. Tam też zdarzają się bardzo ciekawe rozmowy pod kątem biznesu. I to są chyba takie dwa główne miejsca, gdzie słucham po prostu rzeczy raz na jakiś czas. Jeżeli tam coś konkretnego przykuje mu uwagę, to znowuż albo wrzucam sobie taska w TickTick, z którego korzystam do zarządzania zadaniami, wrzucam konkretny task, wdrożyć X, wdrożyć Y i w ten sposób przechodzę do wdrożenia, czyli zapisuję ten pomysł już w formie tasku, nie w jakimś tam notatniku, tylko już w formie tasku, żeby po prostu albo to wdrożyć, albo nie. Co wymusza na mnie szybką decyzję tu i teraz, kiedy słucham tego podcastu, czy to, co ten gość mówi, ma u mnie sens, czy nie. I trochę weszło mi to już w nawyk. Jeżeli słyszę coś fajnego, podobnie na konferencjach, prelekcjach zresztą, czego tu na tej liście nie zawarłem, też jeżeli coś przykuwa moją uwagę, wrzucam to jako task do wdrożenia. I tyle. I leci do wdrożenia albo nie leci do wdrożenia. Nie chomikuję tego na jakichś kartkach, listach, notatnikach, docsach. No, nie miałbym czasu, żeby do tego wrócić. Dobra, to jest moja lista rzeczy, z których czerpię nowe pomysły, a teraz chcę Tobie pokazać, w jaki sposób tymi pomysłami zarządzam.
Pierwszą rzeczą, jaką robię, kiedy wpada mi nowy pomysł, chociażby na marketing, to jest wrzucenie tego sobie w arkusz Miro, w którym już byłeś zresztą w jednym z poprzednich odcinków. Tu mam takie koło, na którym zrzucam sobie w formie kartek jakieś pomysły albo jakiś wycinek jakiegoś posta z LinkedIna, który mnie zainspirował. Jeśli to, co pokazuję, jest dla Ciebie wartościowe, zasubskrybuj mój kanał, to naprawdę pomaga mi dotrzeć do coraz większej grupy przedsiębiorców, a poza tym będę miał się czym pochwalić przed znajomymi. Dzięki i lecimy dalej. Wrzucam to sobie tutaj jako pomysły do zrobienia. Jest to gdzieś na tej liście. To jest obok mojego lejka marketingowego, więc jeśli ja strategicznie raz na miesiąc bądź raz na tydzień robię sobie przegląd tego, co działa, a co nie, zawsze pod koniec miesiąca spisuję sobie KPI do arkusza Google, robię to ręcznie, co sprawia, że mam pewien space na to, że przyglądam się tym cyferkom i zastanawiam się, czy coś wdrożyć, czy nie. W momencie, w którym jakiś kanał mi nie działa, albo w którym mam przestrzeń, czas po prostu, żeby coś wdrożyć, to wracam do tego koła, patrzę, co teraz tutaj mielibyśmy czas albo zasoby, żeby wdrożyć. Więc to jest miejsce, gdzie zrzucam pomysły na marketing. Jeżeli mam pomysł na usprawnienie usługi, to mam arkusz Google, gdzie mam zakładkę feedback, tak nazwaną. I tam wrzucam feedback od klientów, który biorę w formule takiej, że po prostu wypisuję ten feedback w nowej komórce i też przed każdą kolejną aktywnością Social Swift staram się wdrożyć feedback, który jest odnośnie tego. I też zazwyczaj to po prostu ląduje potem w taskach. Czyli pierwszy aspekt jest taki, że mam miejsca, gdzie sobie zrzucam te pomysły. Drugi aspekt jest taki, że raz w tygodniu, sobota i niedziela to jest czas, kiedy planuję kolejny tydzień. O tym też mówiłem w jednych z kolejnych odcinków, jak ten proces u mnie wygląda. Raz na tydzień mam taki space, gdzie planuję sobie przyszły tydzień. I to jest też space do tego, żeby zaplanować ewentualnie wdrożenie któregoś z pomysłów, czyli idę czasami sobie do tego koła, bo w weekend w ogóle nie pracuję operacyjnie, to jest dla mnie jedyny czas w tygodniu, kiedy mogę coś planować strategicznie. Wracam do tego koła, wracam do tego arkusza feedbacku i zastanawiam się, co w przyszłym tygodniu ja z tej listy wdrożę. W międzyczasie też analizuję sobie liczby na zasadzie takiej, ile będzie mnie to kosztować, jaki przychód może to przynieść, czy mamy teraz na to zasoby i finansowe, i ludzkie, i czasowe tym samym. Jeżeli tak, to wtedy idzie to do kolejnego jakby etapu, czyli rozpisuję sobie proces wdrożenia. Czasami proces wdrożenia jest prosty, bo wymaga jednej czynności. Czasami ten proces wdrożenia jest skomplikowany, bo jeżeli mówimy tutaj o wdrożeniu, nie wiem, chociażby współpracy z coworkingami jako elementu strategii marketingowej, To ten etap już nie jest taki prosty, że sobie wbiję taska i we wtorek o 13 to po prostu odhaczę i zrobię. To wymaga jakiegoś długoterminowego podejścia, więc wtedy rozpisuję też sobie proces wdrożenia i dopiero później idę do mojej aplikacji TickTick, w której zarządzam sobie zadaniami i wbijam sobie taski. Czyli zobacz, mój pomysł, mój proces jakby zarządzania pomysłami zaczyna się w momencie zrzucenia pomysłu do Miro bądź Arkusza, kończy w TickTick, czyli kończy w aplikacji do zarządzania zadaniami i tu już jest implementacja. Jeżeli te pomysły nie są wdrażane tu i teraz, to one ciągle wiszą w Miro, ciągle wiszą w arkuszu. Jeżeli ja uznam, że w momencie poszukiwania pomysłów jakiś pomysł nie jest wartościowy, to go po prostu nie wrzucam w Miro i nie wrzucam w arkusz i ten pomysł uznaję, że jest bez sensu z jakiegokolwiek powodu. Więc w taki sposób podchodzę do zarządzania swoimi zadaniami, swoimi pomysłami. I teraz co to mi daje? Po pierwsze, nie zaprzątam sobie na bieżąco głowy nowymi pomysłami, czyli zabijam trochę tą swoją kreatywność, która może mi przeszkadzać w codziennej, operacyjnej pracy i robieniu po prostu rzeczy, pchaniu ich do przodu. Jeżeli mam pomysł, zapisuję go, koniec tematu. Wiem, że do niego wrócę, nie muszę tu i teraz w nim grzebać, bo wiem, że mam na to space w sobotę i niedzielę, więc nie przeszkadza mi to w codziennej, operacyjnej pracy. Co sprawia też, że jestem na te pomysły cały czas otwarty, bo nie muszę kilować tej swojej kreatywności, bo ją okiełznałem, co przekłada się też generalnie na to, że mam mniej fuck-upów, bo po prostu mam ten temat przemyślany, nie wdrażam działań też w momencie, w którym one wpadają mi do głowy, tylko jest ten space, że jeżeli we wtorek coś wymyślę, to w sobotę i niedzielę jeszcze raz będę o tym myślał i być może wtedy będę miał inne emocje, bardziej temat przemyślę, bo też przeanalizuję cyferki, rozpiszę sobie proces i coś mi wtedy być może wyjdzie. Jeszcze w międzyczasie może z AI-em to przegadam, więc ten proces się wydłuża, co sprawia, że jest mniejsza szansa, że będzie z tego jakiś fuck up. Jeżeli takie podejście do tematu i generalnie ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, to zachęcam Ciebie do subskrybowania tego kanału, ustawienia dzwoneczka, dania lajka, komentarza, nakarmienia po prostu algorytmu, bo tak jak widzisz, rozwijam dopiero ten kanał dla solo i mikroprzedsiębiorców i staram się dotrzeć po prostu do jak najszerszej publiczności, więc mam nadzieję, że pomożesz mi pokonać algorytmy YouTube'a swoją subskrypcją, bo 2 razy w tygodniu będę tu wrzucał wartościowe odcinki, a już zaraz szykuję się też do odpalenia wywiadów i debat z przedsiębiorcami, też solo i mikro, bo na tym się tutaj skupiam. Więc mam nadzieję, że widzimy się w jednym z kolejnych odcinków. Trzymam kciuki za Twoje pomysły i za Twój proces ich wdrażania. Do zobaczenia. Cześć!